Odpoczynek umysłu. Więc jestem po całych dwudziestu czterech godzinach od zaczęcia detoksu. Z tego, co zapisałem, to byłem bardzo poddenerwowany w połowie dnia. W połowie dnia również stwierdziłem, że jeśli pogram godzinę wieczorem, to nic złego się nie stanie. Na szczęście zmieniłem zdanie, że jednak zobowiązałem się do czegoś i chcę to spełnić. Postanowiłem więc, że nie będę grał, a w zamian zrobię coś innego. Później zauważyłem mocną chęć zobaczenia czegokolwiek na telefonie, choć na chwilkę. Trwało to niedługo, ale przy tym byłem bardzo mocno podirytowany. Zająłem się więc sprzątaniem stanowiska pracy i reszty domu. Wieczorem przeszła mi myśl, czy nie oszukać tego detoksu i jednak nie zagrać, ale przypomniałem sobie, że miałem w planach ćwiczenia lub spacer, których nie robiłem. Wyszedłem więc na długi spacer. Po powrocie nie zostało mi wiele czasu, więc usiadłem sobie popisać. Czułem pewną satysfakcję, że udało mi się przetrwać pierwszy dzień. Naszło też kilka myśli na temat kanału i tworzonych treści, a dokładnie skupiłem się na zwiększaniu jakości. I po głębszej analizie tego, co robię, a co bym chciał, stwierdziłem, że aktualna forma musi być wystarczająca choć do setnego odcinka. Pewnie po drodze przedstawię, co chciałbym poprawić, albo co dodać, ale na ten moment najważniejsze wydaje mi się napisany tekst. Jeśli wy macie pomysły na ulepszenia, to dajcie znać, chętnie rozważę wasze propozycje.